Katarzyna Rosłon od 20 lat tworzy przyjazne i funkcjonalne wnętrza we własnej pracowni RK Studio. Na Politechnice Śląskiej kształci nowe pokolenia architektów. Jest laureatką Nagrody Art and Design oraz Nagrody Prezydenta Miasta Gliwic.
Jesteśmy w salonie Bellamica. Jest to salon referencyjny dla firmy Roca. W jego asortymencie możemy znaleźć szeroką gamę produktów. Produkty przeznaczone do łazienek, jak chociażby do miejsc z umywalkami, tak zwanych washpointów, są tutaj pokazane w bardzo ciekawej gamie. Jeżeli poszukujemy czegoś oryginalnego, oryginalnych form, to możemy je tutaj znaleźć. Formy umywalek, które firma Roca sugeruje nam do wnętrz, których możemy użyć, oparte są na formach geometrycznych, kubistycznych czy organicznych. Bardzo ciekawą serią jest seria Beyond, która nie tylko ma w swojej ofercie jeden kolor biały, ale dysponuje wieloma kolorami, które w chwili obecnej podążają za trendami wnętrzarskimi w projektowaniu łazienek. W każdej kolorystyce możemy dopasować mebel podumywalkowy oraz mebel wolnostojący czy mebel wiszący. Stanowią one komplet do całego założenia projektowego.
Charakterystyczną cechą całej serii Beyond jest ponadczasowy wygląd. Prosta forma, którą prezentują meble, może być użyta w każdej łazience, gdyż idealnie wpisuje się w jej kompozycję plastyczną, jednocześnie nie dominując. Subtelne kształty i delikatne podkreślenia idą w parze z jej ergonomią i wygodą użytkowania. Materiały, z jakich zostały wykonane wszystkie elementy umeblowania, wszystkie meble są trwałe i idealnie dopasowane do koloru ceramiki łazienkowej. W ciekawy sposób rozwiązane zostało połączenie umywalki z blatem odstawczym. Pole odstawcze wokół umywalki jest jednocześnie integralną częścią jej samej, co wpływa na interesujący i ciekawy odbiór całości.
Prezentowana w salonie Bellamica seria Beyond przeznaczona jest do różnego gabarytu łazienek. Zmieści się jednocześnie w małej, jak i w nieco większej łazience.
Na uwagę zasługuje również ciekawe rozwiązanie mebla łazienkowego przeznaczonego dla tej umywalki. Został on tak zaprojektowany, aby nawet najmniejsza przestrzeń służąca do przechowywania kosmetyków i akcesoriów codziennego użytku została wykorzystana. Funkcjonalnie zaprojektowana seria mebli pozwala jednocześnie na utrzymanie porządku oraz organizację wszystkich elementów w czytelny sposób. Układ kompozycyjny całego mebla poprzez zastosowanie asymetrii może stanowić ciekawy akcent łazienki i stać się jej atutem.
Seria Beyond podąża za trendami wnętrzarskimi. Firma Roca wyszła naprzeciw oczekiwaniom klientów i w całej serii możemy spotkać nie tylko umywalki nablatowe, ale również pozostałą ceramikę przeznaczoną do wnętrz naszych łazienek.